Prowadzisz lokalny biznes? Opinie klientów są dla Ciebie ważne? Zobacz, jak w prosty sposób możesz zwiększyć ilość nowych klientów, wykorzystując moc wizytówek Google. Przedstawiamy PinekIO, nowoczesną aplikację do zbierania opinii. Dzięki niej Twoi klienci mogą wyrazić swoje zdanie w kilka chwil. Najlepsze recenzje trafią prosto na Google Maps, promując Twój biznes w najlepszy możliwy sposób. A te mniej pochlebne? Otrzymasz je bezpośrednio na swój adres e-mail, dając Ci szansę na szybką reakcję i poprawę. Nie ograniczamy się tylko do Google. Za pomocą PinekIO możesz zdobywać opinie również na Facebooku, TripAdvisor, Trustpilot i wielu innych platformach, które systematycznie dodajemy do naszej oferty. Proś o opinię poprzez e-mail, SMS, kod QR, WhatsApp i wiele innych. Wszystkie te narzędzia są dostępne w jednym pakiecie bez ukrytych kosztów. Nie czekaj! Skorzystaj z PinekIO i pozwól swoim klientom mówić światu, jak wspaniały jest Twój biznes.